Hej, cześć, siemanko, ja się nazywam Pater i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Yy, powiem tak na wstępie, że ten unboxing jest po e, unboxingu, który będzie w przyszłości, więc nie wiem kiedy. Czekam na pewną jedną dużą, fajną rzecz. O tym nie chcę mówić mm, generalnie, ale wy już pewnie wiecie, o co chodzi, bo oglądacie unboxing, którego <laughs> ja jeszcze nie nagrałem. To jest taki déjà vu trochę może. E, miałem to nagrać razem z rzeczami, z rzeczą, która przyjdzie, ale się okazało, że jednak no niestety nie. Ale zobaczymy, co mamy w środku, bo jak wyciągnąłem to z paczkomatu, to obawiałem się jednego, że coś tu lata. Coś tu lata, nie chcę, żeby się uszkodziło, więc nie będę za bardzo tym trząsł, trząsł. Ale no, mm, zapakowanie tego jest dosyć średnie. To nie jest gra z Cexa, bo wiecie, jak zapakowywane są gry z Cexa. Nigdy, nigdy nie miałem do tego no, praktycznie żadnych przeciwwskazań. Jedyne to takie, że wysyłają losowo, co im się podoba, czyli na przykład hiszpańskie, meksykańskie, czy jakieś inne wersje, które później no, generalnie do niczego nie są ci potrzebne. No ale cóż, rozpakujmy to i zobaczmy, co mamy w środku. To nie są oryginalne folijki, ale jest protektor, mm, za co szanuję. Twój paragon został wysłany na maila i to jest naprawdę spoko. Dobra, chyba zablokowało się. Mój statyw jest gorszego gatunku, tak szczerze mówiąc. I szczerze wam powiem, że mój statyw jest dosyć przeciętny. E, sorry za jakość. Mamy dwie gry. Mamy dwie gry. Assasin's Creed Brotherhood i Halo trzy O D S T. Nie wiem, jak to się dokładnie wymawia, ale są protektory. Assassin. Assassin lata i obawiam się, co jest w środku. Mam nadzieję, że jest w dobrym stanie. Zobaczę jeszcze, czy coś w środku może bonusowego ktoś coś dał. Nie. I zaraz powiecie, dlaczego te dwie gry, skoro teoretycznie nie, nie mam Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale mam Xbox One, który jest wstecznie kompatybilny po pierwsze. Po drugie, mm, gry są tanie, warto zbierać sobie w swojej kolekcji, bo one kosztowały po pięć ziko, więc tutaj akurat no Błagam. Są chyba najtańsze gry ever. For the Mature, to tutaj mam nadzieję, że zaraz to sprawdzę wam, ale mam nadzieję, że tutaj będzie po prostu e, pal, palowskie gry, bo chyba jeszcze była regionalizacja, jak się nie mylę, ale fajnie, że wysyłane są w protektorach, których ciężko ostatnio dorwać. Mam problem taki ostatnio z protektorami. Chciałem sobie dokupić i się okazało, że nie, nigdzie. A, a, a. Śpierdoły. Sieć. Co to jest? Nic nie jest. Po prostu takie miało być zabezpieczenie, ale komuś coś nie wypaliło. Fajnie, to jest Graczu Strefa. Miłego dnia i udanej zabawy życzy Graczu Strefa. I muszę powiedzieć, że pierdoła jakaś. Muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego względu, że wysłali w protektorze i fajnie, fajnie. Płyta ma jedną taką ryskę, ale myślę, że nie będzie z tym problemów. I tutaj mamy takie dwa w jednym, bo mamy osiemnaście plus i piętnaście, więc teoretycznie może być po angielsku, może być z polskimi napisami. Zobaczymy zresztą, jak to się odpali. Okej, dobra. E, to sobie później tam zapakuję z powrotem. A teraz sobie odpakujmy tego. To jest Halo trzy O D S T, więc kolejny protektor. Fajnie. Ja propsuję, bo ja lubię, jak ktoś e, szanuje gry, jak ktoś wysyła bardzo fajnie zapakowane gry, a protektor zawsze, zawsze się przyda. To będę musiał sobie wziąć i stegocić. Już, bo wy nie widzicie tego wszystkiego e, tutaj. To jest Halo trzy O D S T. Ja nie grałem w Halo, mam puszkę z Halo, tak a propos, jakbym był jakimś wielkim fanem. I tak, i nie, bo podoba mi się Halo, ale nigdy w to nie miałem okazji zagrania. Gra Halo, e, z tego co wiem, jest po angielsku i tutaj raczej nie liczyłbym na język polski. To jest spin-off tak zwany Halo, bo to nie grałem Master Chiefem, tylko jakąś inną postacią. Tyle się dowiedziałem z jakichś tam zwiastunów na internecie, ale odpakujmy. Tutaj nie mamy żadnej książeczki, tutaj mamy zabezpieczenie i zobaczmy, w jakim stanie są płyty, no bo wiecie. Tutaj mamy multiplayera. Bardzo ładny stan, nówka sztuka praktycznie. Jedna taka mała lutka ryska. No i kampania.
Wow, naprawdę mogę polecić ten sklep, bo naprawdę to jest warte, warte, warte ceny. Gry kosztowały po pięć, po siedem złotych, więc tak zapakowane gry plus jeszcze dodatkowo protektory, które teoretycznie kosztują jakieś pięćdziesiąt groszy za dwie sztuki. Może to nie jest szałowa cena, ale dodatkowo macie zabezpieczenie do gry na półce, ewentualnie możecie użyć takiego protektora do gry, która ma naprawdę jakąś wielką, wielką wartość i to jest naprawdę super. Ja to propsuję i daję naprawdę duży plusik tej osobie i będę zamawiał od nich, czy tam od tej osoby, Graczu Strefa, i gorąco polecam. To było kupowane na Allegro, więc możecie sobie zakupić. Tylko wiadomo, no, patrzcie, czy są języki polskie czy angielskie, no bo tam mają zaznaczone. Mi chodziło, żeby przetestować sprzęt i sobie po prostu zobaczyć. Ja dziękuję Wam, że wytrwaliście do końca. Nie wiem, kiedy pojawi się ten unboxing, więc proszę Was o łapki w górę, subskrypcję na kanale, bo dawno nie było unboxingu i zachęcam Was do obejrzenia innych materiałów na kanale, jak chociażby materiał o G T A trzy czy G T A Vice City, e, który się pojawił albo pojawi w najbliższym czasie, więc linki w opisie materiału do ideashirt i CupSell, do Instagrama, Twittera, Facebooka. E, Live'y pojawiają się tylko i wyłącznie na e, Twitch T V, e, Pater dwa sześć zero cztery podłoga ty, tak nazywa się mój kanał i tam możecie co wtorek oglądać G T A cztery, balladę o Gay Tonym, ale zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem i jak to będzie wyglądało. Tak, postaram się zrobić różne live'y, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, jak to wyjdzie ogólnie e, tutaj. Ja, jeżeli chodzi o gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to mam tylko jedną taką zdechłą grę, którą kupiłem za grosze. E, jest to Gears jeden w opakowaniu od Gearsów dwójki, e, więc no, szału nie robię, ale do przetestowania sprzętu jak najbardziej jest to git. E, trzy gry, jeżeli będzie sprzęt wszystko cacy i super, no to wiadomo, że e, będę kupował dużo, dużo fajniejszych gier i będę chciał kupić G T A cztery, żeby ograć sobie G T A cztery na Xboxie, bo jest oczywiście lepszą wersją, bo ma praktycznie cały czas czterdzieści klatek. Niestety PlayStation trzy nie domaga z grami Rockstara. Głównie to jest e, zaletą właśnie kupienia sprzętu, ale tak jak mówię, no wy już wiecie to, jak to wyszło, jak ten unboxing wygląda. Ja dla was dopiero to zamierzam zrobić.
Tak jak wspomniałem, linki w opisie materiału do Facebooka, Instagrama, Twittera, również pod filmem. Ewentualnie e, na głównym kanale macie linki, pięć e, takich podstawowych linków, gdzie możecie sobie kliknąć. Możecie wsparcie dać, bo mam Patronite'a, jeżeli chcecie. Jeżeli nie, no to nikogo nie namawiam, to jest opcjonalne. Po prostu ja będę dalej robił to, co robię, a wy, jeżeli będziecie chcieli, to możecie to wesprzeć. Już od trzech złotych, a zobaczymy, jak to się rozwinie, bo różne są progi. Więc ja wam dziękuję. Napiszcie, co wy sądzicie o tych dwóch grach, bo to jest Brotherhood. Mam jedynkę, mam trójkę cyfrową. Nie grałem w dwójkę, ale Brotherhood to jest podobno trzecia część, która naprawdę spoko jest. Jak na Asasyna. E, moją ulubioną częścią jest właśnie trójka i Black Flag, bo naprawdę jest fajna. No i jedynka na pececie, bo mam w multum wersjach. Akurat mam Assassin's Creed'a na PlayStation trzy, multum wersjach na pececie, więc tutaj akurat no na pececie z tego względu, że jest po polsku, a na, X, na PlayStation trzy szukam tej wersji polskiej, bo widziałem jedną sztukę za dość spore pieniądze jak na Asasyna, więc mówię, odpuszczę i zobaczę. Więc tak to wygląda. Ja wam dziękuję za wytrwanie i widzimy się w kolejnym unboxingu. Cześć!